Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zdradzę Ci sekretne strategie na to, jak pozyskiwać klientów na tworzenie stron internetowych, jak godnie zarabiać na stronach internetowych. Ale zanim do tego przejdziemy, partnerami kanału są Web to Learn, narzędzie do tworzenia i sprzedawania kursów online, BeTimes, narzędzie do budowania stron sprzedażowych i zegarków odliczających czas do końca kampanii. Kru kropka p l, hosting dla Twojej strony internetowej oraz domeny. TPay, najlepsza bramka płatności dla Twojego biznesu. Top Online, topowa agencja S E O w naszym kraju. Większość ludzi, która tworzy strony internetowe, działa na różnego rodzaju grupkach facebookowych. Wchodzą sobie tutaj na przykład na WordPress Polska i biją się o zlecenia, trzydzieści czterdzieści osób w komentarzach, tłucze się między sobą, kto zrobi stronkę internetową taniej. Nie korzystaj z tych taktyk, one nie działają. Jest jeszcze na przykład Fiverr, nie? I tutaj można również ogłaszać się i tworzyć zlecenia na strony internetowe, czego również nie polecam. W jaki sposób ja podszedłbym do strategii, e, sprzedawania usług stron internetowych? Prześledźmy tutaj wyszukiwarkę YouTube'a. Jak stworzyć stronę internetową? Zaczynamy budowę lejka marketingowego, który ma nam posłużyć do pozyskiwania klientów na stronę. I mamy tutaj tak, mamy jednego mojego kolegę netgonet kropka p l, mamy tutaj, e, Pat Gostek, bardziej się specjalizuje w, mm, w YouTubie i w, w marketingu, myślę, niż na, na tworzeniu stron. Mamy Pawła, również mojego kolegę, i gdzieś powinien się tutaj wyświetlić też, o, nawet ja się gdzieś wyświetlam, ale chciałem znaleźć Dariusza Pichalskiego, bo on ma największy YouTube w tej dziedzinie, Dariusz Pichalski. I mamy trzech YouTuberów. I co oni robią? Zobaczcie. Edukują. Edukacja. Tutaj jest wszędzie edukacja, czyli tworzymy materiały edukacyjne w obrębie stron internetowych, hostingów, domen, jakiegoś oprogramowania, które pozwoli Ci działać lepiej w internecie. E, mamy tutaj Pawła Leżocha, e, on też tłumaczy, widzę, jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych.
Bardziej o trzy.
E, i są to kanały dedykowane o stronach internetowych, czyli mamy tutaj różnego rodzaju trzy kanały. Tak naprawdę ta konkurencja jest bardzo mała, bo mamy tak, mamy, mamy NetGonet, mamy Dariusza, mamy Pawła Leżocha. I tak naprawdę nie ma tych kanałów zbyt wiele, czyli wchodzimy w edukację i tworzymy materiały edukacyjne, a w materiałach mówimy: słuchaj, jeżeli nie potrafisz zrobić strony, chcesz tutaj otrzymać wsparcie, no to kliknij w link poniżej, umów się na rozmowę, porozmawiamy i sprawdzę, czy będę w stanie dowieść dla Ciebie ten projekt, tak? Czyli tak jak robimy to u mnie, pod każdym filmem, zobacz sobie, wejdę w mój najnowszy film, opublikowałem go kilka minut temu o marketingu afiliacyjnym. I tutaj jest tak, zarezerwuj darmową konsultację lub zadzwoń sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. Możesz napisać, e, chcesz, abym stworzył dla Ciebie stronę internetową, zarezerwuj konsultację pod tym linkiem lub zadzwoń na ten i na ten numer. I ludzie będą się zgłaszać, czyli tworzysz zoptymalizowaną treść na jak stworzyć stronę internetową, pozycjonujesz ten materiał, żeby być wysoko tutaj jak NetGonet. E, zobacz, dwadzieścia dziewięć tysięcy wyświetleń w ciągu jednego roku, perfekcyjnie zoptymalizowana treść pod wyszukiwarkę. Możemy sobie wejść, zobaczyć, jak to jest zrobione, jaki mamy opis, jakie mamy tutaj mm, rozdziały. Mamy rozdziały, tak, czyli dobrze jest zoptymalizowane pod wyszukiwarki, mamy rozdziały, mamy pewnie jeszcze jakieś tagi, jeżeli bym sobie wszedł w inny materiał. E, I zobaczcie, link do hostingu, kod rabatowy, sto trzydzieści siedem komentarzy aż odnośnie stron, więc bardzo, bardzo dużo i to jest ogromny potencjał pod pozyskiwanie klientów na usługi. Taki filmik spokojnie w ciągu roku jest w stanie zarobić kilkadziesiąt tysięcy na usługach. Właśnie taki merytoryczny, gdzie wyjaśniamy od A do Z i prosimy też o rejestrację w linkach afiliacyjnych. Metoda numer dwa jest stworzenie kursu. Momencik, bo mi się tutaj coś przycięło. Dobra, mamy to. Kurs WordPress Dariusz, tak? Tutaj mamy Dariusza, mm, który sprzedaje swoje kursy na przykład. Inni twórcy też sprzedają kursy, ale akurat z Dariuszem tutaj mamy kontakt i, i on tego chyba najwięcej sprzedaje. I zobacz, mamy kurs Elementora, kurs pozycjonowania, kurs jak zrobić stronę i jak zarabiać na tworzeniu stron. Ehm, I zobaczcie, Dariusz, sprzedając kursy na przykład za kilkaset złotych, pozyskuje człowieka, który spędzi z nim kilka godzin czasu oglądając jego materiały. Zobaczmy, ten kurs kosztuje o trzysta złotych, czyli niewiele, ale można jeszcze dołożyć jakiś pakiet. I Dariusz buduje sobie listę potencjalnych tutaj klientów na usługi, bo ktoś stwierdzi, że a, nauczę się robić strony, kupi taki kurs, doda sobie go do koszyka, kupi taki kurs I okaże się, a nie chce mi się przerabiać, a okazało się to dla mnie zbyt trudne, zadzwonię do Dariusza bezpośrednio i zlecę mu stworzenie strony, tak? E, I tak by to wyglądało, czyli ktoś się uczy, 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 stwierdza, nie chcę tego robić, znam się na czym innym, wolę zlecić to Dariuszowi. Kolejna metoda to również kursy online, ale na przykład dotarcie nowymi kanałami za pomocą platformy, jaką jest Udemy. Kurs WordPress. I tutaj również mamy Dariusza, mamy też Mateusza Grabowskiego, mamy też Krzysztofa Goneta, czyli standardowa ekipa, bardzo podobne nazwiska. Mamy też chyba Olek Gościniak. Mamy różnego rodzaju tutaj kursy. Mm, tak to mniej więcej wygląda. I zbieramy sobie znowu tutaj potencjalnych klientów. Kliknijmy w Dariusza, bo jest na samej górze. dziewięćset dwanaście uczestników. Spośród tych dziewięciuset dwunastu osób spokojnie dziesięć, pięć, dziesięć procent jest w stanie kupić nasze usługi, tak? Bo oni kupią taki kurs, pouczą się i znowu stwierdzą, a nie chce mi się, popatrz, szesnaście godzin do przerobienia, a nie chce mi się tego wszystkiego przerabiać, szesnaście godzin materiałów, skorzystam z usług Dariusza. Kolejną strategią są oczywiście płatne reklamy na TikToku. Ja polecam e, reklamy na TikToku, gdzie kierujemy na jakąś konsultację, na jakiś audyt, żeby porozmawiać, po prostu pozyskać człowieka na konsultację. E, dzięki temu e, przez telefon będziemy mogli sprzedawać strony internetowe. Ja tutaj mam gdzieś skrypt rozmowy telefonicznej Tomasz Guzik. Jak wybitnie sprzedawać przez telefon i tutaj mam skrypt. Możesz sobie poczytać o moich doświadczeniach dotyczących sprzedaży i mamy tutaj gotowy skrypt rozmowy telefonicznej, tak? No to jest taki krótki, uproszczony, ale możesz sobie poczytać, jak rozmawiać z klientem odnośnie tutaj e, sprzedaży na przykład właśnie stron internetowych. Myślę, że to są takie najlepsze metody. Później już zaczynamy zbierać rekomendacje, nagrywamy tak zwane testimonials z recenzjami, e, możemy prezentować jakieś case study, jak budowaliśmy strony internetowe, możemy też prowadzić bloga. Bloga w obrębie tworzenia stron internetowych, tak jak ja tworzę bloga odnośnie marketingu, to ktoś może sobie stworzyć bloga o, o na przykład WordPressie, o tworzeniu stron internetowych i pozyskiwać klientów na takie zlecenia. Dzięki temu będziemy mieli znacznie wyższe stawki niż ci ludzie na Facebooku, z tych grupek facebookowych. Ludzie będą wchodzić dzięki S E O. Zobaczcie, ja mam tutaj jakiś wygenerowany ruch. On nie jest jakiś Bóg wie jaki, bardziej jestem zasięgowy na YouTubie, ale mimo wszystko ten ruch cały czas sobie rośnie. Zobacz.
Ostatnie trzydzieści dni, bez żadnych reklam, bez niczego, bez kierowania postami organicznymi, mamy trzy przecinek dwa tysiąca użytkowników, cztery tysiące sesji, tak? cztery tysiące sesji wygenerowane i moje artykuły, zobacz, generują sobie tutaj jakiś ruch. Rozkręca tutaj na trzydzieści dni. Jak zdobyć tysiąc subskrypcji na YouTubie? Odnośnie mojego e-booka artykuł. Napisałem ten e-book właśnie dlatego, że dużo osób czyta w tym zakresie moje artykuły. Jak zdobyć obserwujących na TikToku? Tutaj darmowa konsultacja. MailerLite, pierwsze kroki z MailerLite'em, czyli możemy sobie zbudować tutaj artykuły, jak kupić domenę, jak kupić hosting, jak zainstalować WordPressa, zrobić tych artykułów kilkadziesiąt i każdy z tych artykułów na samym dole powinien kierować do konsultacji. Zobacz, ja sobie to wszystko mierzę. Wejdę w jakikolwiek artykuł i na samym dole mam możliwość, po pierwsze, yy, po pierwsze, odbierz konsultację i przekierowanie na rozmowę lub mamy na dole w stopce też możliwość wypełnienia i ja widzę później, z jakiej zakładki ktoś wypełnił ten formularz i już wiem, w jakim kontekście do niego dzwonić, bo widzę, jaki artykuł został przeczytany przez tą osobę, tak? Więc ja sobie to wszystko mierzę, ktoś sobie czyta artykuł, odbiera konsultację, yy, przechodzi na rozmowę, bezpłatna konsultacja, sobie klikniemy. Zostaliśmy przekierowani i tutaj można już się umówić ze mną na rozmowę, poczytać o moich usługach, zobaczyć opinie klientów, pogadać ze mną na WhatsAppie. I tak to właśnie powinno przebiegać w Twoim przypadku. Zrezygnuj z jakichś Fiverrów, z grup na Facebooku, skup się na budowaniu siatki klientów w oparciu o edukację, darmową edukację online oraz płatną w postaci kursów, bo te tanie kursy sprowadzą Ci klientów na usługi za pięć dziesięć tysięcy i, i tam się pojawią prawdziwe pieniądze z zarabiania na stronach internetowych. Jeżeli chcesz w tym temacie ze mną porozmawiać, prowadzisz firmę, chcesz, żebym dla Ciebie wykonał stronę albo żebyśmy coś tam podziałali marketingowo, biznesowo, to oczywiście wejdź, link w opisie pod filmikiem darmowa rozmowa kropka p l lub zadzwoń bezpośrednio na ten numer, złapiemy się i pogadamy o Twoim biznesie. Pozdrawiam, cześć.